Witajcie widzowie, dzisiaj y, jest taki filmik ze sprzątania, no u królików, trochę sobie pogadamy. Troszkę pogadamy sobie, ale na razie to po- ja posprzątam, wy popatrzycie y, w tempie dwa razy y, na króliczki sobie. Teraz ja je tutaj wezmę, y, przełożę. Tutaj mam y, karton. To zaraz zobaczycie je już w kartonie, będzie timelapsik i zachęcam do oglądania, bo to będzie piękny widok. Popatrzycie, co będę robić przez cały czas, yy, jak ja będę sprzątał. Urwę im trochę trawki, no i zobaczycie.
Już wywaliłem gnój, tyle tego było. Wszystkiego było ponad pół taczki. Teraz y, z bratem damy trochę trawki. O, tutaj już samiczka dostała. I tutaj samczyk też już brat mu dał. No to teraz y, przejdziemy sobie i porozmawiamy o gołąbkach. Tutaj na temat gołębi to będę sprzątał kiedy indziej, bo teraz nie mam, czas, nie mam czasu, się śpieszę, ale tutaj y, dałem klatkę i tego czerwonego przełożyłem, co, co był tutaj z y, tym. Go przełożyłem, bo pocztowy, a on, a tamten jest młoda samica to jest i się biły. No to teraz tutaj im, y, tam ma wodę, tam w takim kubeczku. I teraz mu jeszcze przyniosę jedzenia, tego już nie zobaczycie. No i teraz wam tutaj powiem, żebyście subskrybowali, lajkowali i pisali y, pozytywne komentarze, bo bardzo lubię je czytać. Y, tutaj jeszcze wam pokażę, tu już pewnie widzieliście, tam są dwa młode. Tam o, są dwa młode. Nie chcę teraz wchodzić, bo yy, bo przyleciał, przyleciał, no wróć. Yy, wypuściłem takiego gołąbka kupionego z tej klatki i poleciał mi na trzy dni i teraz wrócił. Dopiero tam już jest gniazdko. To jest ten oto samczyk. Nie chcę go teraz straszyć. Jest bardzo dobrze tutaj, także u...
U, u, u staropolskich też jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze wszędzie. Y, Tutaj już jest tak brudno, ale posprzątam kiedy indziej, nie wiem, że jutro albo pojutrze. Teraz nie mam aktualnie czasu. No i posprzątam kiedy indziej. Teraz przejdziemy sobie tak do kur.
Teraz pokażę wam tutaj, jak
Młode kurki się już y, oswoiły. No i teraz, po, no tu widzicie raczej. Teraz y, powiem, pożegnam się z wami. No to siemka.